Siema! To wasz ulubiony konsolowy Dominik. Dziś zapraszamy na moje stanowisko gracza, więc zaczynajmy. Stanowisko gra... Moje stanowisko gracza, zaczynając od retro. Retro to jest y, generacja od pierwszej do szóstej. Ym... To jest właśnie telewizor, C R T, a to jest Xbox Classic i Pegasus. A najlepszą grą, nasz, moją ulubioną, jest Pegasus. Dokładnie. Więc y, jeśli wam się podoba odcinek o tym retro, moim stanowisku, więc oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę, napiszcie komentarz pod tym filmem, co o tym sądzicie. Na razie, cześć!